Cześć, witam Was wszystkich na kanale Ski Run Fun. Dzisiaj moim gościem jest Michał Berbeka, przedstawiciel marki MIZUNO.
Tak jest, witajcie wszyscy.
MIZUNO, co to znaczy po japońsku?
MIZUNO, nie do końca wiem, co to znaczy, ale yy, wiem, że jest to nazwisko. <laughs> Cały czas jest to yy, marka, która jest w, ro-, w rękach rodziny MIZUNO yy, i jakby od stu piętnastu lat jest właśnie, właśnie w rękach tej rodziny.
Okej.
Co może znaczy Kowalski albo Nowak, musiałbym się dowiedzieć.
Okay. Powiedz mi, Michale, skąd to nietypowe logo na tym bucie? Skąd, skąd akurat ten, ta grafika się wzięła?
Grafika jest całkiem interesujące ma pochodzenie, bo na nią mówimy Runbird, czyli biegnący ptak, ale tak naprawdę Japończycy nie byliby sobą, gdyby nie, gdyby nie przygotowali tego jakoś bardziej zawiły sposób. Dlatego to jest, to jest logo, które odwzorowuje koniunkcję trzech planet. Tak jak sobie spojrzymy, to generalnie tu jest, zobacz, jedna planeta krąży, tu jest druga, a tu trzecia.
Wow.
One się spotykają w tym miejscu i ten biegnący ptak jest, jest gdzieś na środku.
Bardzo fajna interpretacja. Marka MIZUNO wśród biegaczy, zwłaszcza biegaczy górskich, jest niezwykle popularna również w Polsce. A jak byś określił, czym różnią się buty MIZUNO od swojej konkurencji?
Wiesz, MIZUNO ma dużo takich technologii, które są unikalne dla nich, nie? Chociażby w dziewięćdziesiątym siódmym roku MIZUNO wymyśliło płytkę Wave. Tak jak spojrzycie sobie, wszystkie nasze buty, albo bardzo duża większość ma płytkę Wave sobie. Tutaj jest to taka plastikowa wstawka, ona jest pofałdowana i ona nam daje dwie technologie w jednym: amortyzację i stabilizację.
Mhm. Jaki podział możemy wprowadzić wśród butów MIZUNO? Bo na pewno jakieś są konkretne linie, które się też są dedykowane pewnemu rodzajowi biegania.
Jasne, no podziały są różne w zależności od potrzeb, na damskie i męskie <laughs> chociażby.
To oczywiste.
Yy, jasne, też yy, jak chodzi o bieganie, to yy, mamy linię yy, butów neutralnych yy, dla, dla osób o stopie neutralnej, też dla nadpronatorów, to, to jest taki jakby podział.
Nadpronatorów.
Tak.
To znaczy osoby o, mocn-, o dużej, dużym płaskostopiu, można innymi słowy nazwać.
Tak, takie, którym noga podczas biegu ucieka do środka i przez to muszą mieć wewnętrzną część stopy zablokowaną.
Mhm. I tutaj mowa jest raczej o butach asfaltowych, jak rozumiem, ponieważ tak. zwykle buty terenowe te nie, nie, w tak dużym stopniu nie mają tej funkcjonalności e, zapobiegania pronacji.
Zgadza się. Zgadza się. Buty, które mamy w ofercie dla trailowe, w tym momencie wszystkie są to buty neutralne. Przez wyjątkowe właściwości płytki Wave one działają też świetnie dla nadpronatorów.
Mhm.
Może zaczniemy od takich topowych modeli.
Tak?
Model do, jest to model do stopy neutralnej, też do, do biegania po twardych nawierzchniach. Tutaj mamy podeszwę bardziej płaską. Co możemy tu ciekawego zaobserwować? Tą płytkę Infinity Wave, o której opowiadaliśmy wcześniej. Dalej jest tutaj też technologia Smooth Ride. To są odpowiednie nacięcia w podeszwie, które nam dają odpowiednią płynność podczas fazy przetoczenia.
Okej.
Tak, i generalnie pianki. Tutaj są też kilka pianek użytych przez Mizuno. Także, także jest to model topowy, ale też dla osób dedykowany o większej wadze, nie dla takich, którzy chcą osiągnąć jakieś turbo wyniki.
Okay. Kolejny model, który mam w ręku, to jest Wave Sky zero cztery. Czy możesz, Michale, powiedzieć coś o nim?
Model też do stopy neutralnej. Podeszwa tutaj jest bardziej płaska niż jak w poprzednim modelu. Jest to model nowej fali. Dlaczego? Ta fala, którą tu widzimy, jest wykonana w technologii piankowej. Stąd, wiecie, nie, nie mamy już tutaj fizycznie płytki z plastiku albo z tworzywa sztucznego, jak oglądaliśmy wcześniej. Tutaj jest to fala z kilku rodzajów pianki.
Oczywiście czuć tutaj różnicę faktycznie w strukturze tego.
But będzie bardziej miękki, tak.
Tak, a te wstawki czerwone tutaj, co mają jakieś znaczenie, czy...
To jest typowo dla stabilizacji, no i też oczywiście kwestia uatrakcyjnienia wizualnego buta.
I jest to również but asfaltowy, jak rozumiem.
Jasne. Tutaj mamy piankę X-Pop, taka żółta wstawka, co, co widzimy. Ona też jest użyta pianka Mizuno Energy, to jest taka nasza ostatnia bomba atomowa, czyli nasza najlepsza technologia, jak chodzi o, o Mizuno.
To teraz mała prywata. Ja biegam głównie trailowo, między trzydzieści a pięćdziesiąt kilometrów w ciągu tygodnia. Którego buta marki Mizuno poleciłbyś w takiej, takiej osobie jak ja?
No, myślę, że zależy, gdzie biegasz, ale jeżeli biegasz tutaj po Krakowie i okolicy, to dobrze sprawdzi się ten but. Jest to Wave Daichi sześć.
Jeszcze nie miałem osobiście na nodze, ale myślę, że wkrótce sprawdzę. Podeszwa, jak widzę, Michelin.
Tak, już kilka lat współpracujemy z tym francuskim producentem opon. Oprócz opon robi on też świetne podeszwy dla naszych butów trailowych. Jest to but typowo neutralny. Płytka, która stabilizuje i amortyzuje, ona jest ukryta w środku. My jej tutaj nie widzimy, bo ona jest zatopiona w piance ze wszystkich stron, aczkolwiek jest fizycznie, nie jest to but z kilku rodzajów pianki, ale też ten komponent fizycznie płytki z tworzywa jest tu jak najbardziej.
Mhm.
Technologia Extra Grip Ta płytka pofalowana jest pod piętą, puszczona mostkiem nad, w tym miejscu, gdzie tutaj jest, jest taki bardzo w środku buta bardzo elastyczne miejsce, gdzie może but się wygina przy różnych generalnie aktywnościach, prawda?
Mhm. Okej.
Przy stykaniu się z powierzchnią. To jest model Wave Mujin, który jest też butem trailowym. On z kolei fajnie się nadaje. Tu mamy oczywiście damski, ale, ale jest też męski. On też lepiej się nadaje na bardziej skaliste ścieżki niż Wave Daichi.
Okay. Tak, po, porównuję tutaj, to jest również podeszwa Michelin, ale trochę inna struktura, wygląda faktycznie bardziej drapieżnie, można tak bym to nazwał.
Samograj, najbardziej znany model marki Mizuno, czyli Wave Rider. Tutaj już dwudziesta czwarta edycja, od tego modelu wszystko się zaczęło. W dziewięćdziesiątym siódmym roku powstał, powstały pierwsze Ridery jedynki. Dzisiaj to już są białe kruki, można je czasem obejrzeć, ale te buty były zupełnie inne. One były całe białe i wyglądały jak dzisiejsze buty do koszykówki.
Mhm.
Tak się biegało kiedyś.
Okej, tak, ten, ten, ta linia faktycznie tutaj widać, myślę, że wielu z Was, wiele z Was kojarzy po prostu, no, po, można powiedzieć, że nie do, że nie do pomylenia z jakąkolwiek inną marką.
Co ciekawe, to samo logo też nie tylko tutaj nam, powiedzmy sobie szczerze, upiększa buta, ale przede wszystkim też go trzyma.
Czyli jedno, jednym słowem logo też e, e, posiada funkcję stabilizacyjną.
Ma swoją funkcję.
Bo, uh-huh.
Tak, tak. To się nazywa Aerohack i logo jest jego częścią po to, żeby przednia część stopy czuła się bardzo swobodnie i w każdym miejscu i ta tkanina nie ciągnęła cholewki, to właśnie pod logo wewnętrznie jest system pasków też, które trzymają stopę w tym miejscu blisko ciała, a przód stopy działa sobie swobodnie. Jest to model Wave Ultima, model też dla stopy neutralnej. Generalnie podobnie jak Ridery, ma dwanaście milimetrów dropu. Model bardzo klasyczny, wykorzystane technologie w nim też są takie, powiedzmy, które są już sprawdzone i od kilku lat dostępne na rynku, czyli ta pianka Euphoric, Euphoric X, klasyk dla, dla też takich, powiedzmy, bardziej konserwatywnych odbiorców.
Czy rozmiarówka tutaj w Mizuno jest e, taka e, neutralna, w sensie takim, że możemy zawsze e, z, e, z całkowitą pewnością dobrać sobie wielkość buta, na przykład e, kupując zdalnie, czy, e, czy powiedzmy e, daje się zauważyć różnicę pomiędzy rozmiarówką Mizuno a innych marek?
No, przede wszystkim nie powinniśmy polegać na rozmiarówce europejskiej, która w różnych markach różnie wychodzi. Dlatego skupmy się na rozmiarówce japońskiej, czyli na centymetrach.
Tak jest, czyli innymi słowy Mondo Point, czyli długość stopy w centymetrach. Tutaj na, odczytuję na przykład dwadzieścia sześć i pół centymetra długość stopy i to jest rozmiarówka europejska czterdzieści jeden.
Tak, a jak sobie porównasz w innych markach, to może ci wyjść inna kwota, ale w centymetrach zawsze to będzie to samo.
A zmierzenie stopy jest bardzo proste, wstajemy po prostu bosą stopą na kartce papieru lub na takim urządzeniu, które, które mierzy nam długość stopy. Przysuwamy tę przednią część, przedni suwak i, i wychodzi, mamy tam taką skalę i wychodzi nam po prostu, jak długa jest nasza stopa. Czy powinniśmy mierzyć tę stopę przed wysiłkiem, czy, czy po, w przypadku.
No, lepiej po, zdecydowanie. No, noga nam się może też jakby pod koniec dnia możemy mieć pół centymetra dłuższą stopę, bo może nam się po prostu ta stopa trochę rozbić w ciągu dnia.
Tak, zwłaszcza jak się dłużej biega. Na szczęście, słuchajcie, śpiąc, kiedy śpicie, ta noga się powoli, powolutku troszkę skraca.
Magia.
Michale, dzięki serdeczne za odwiedziny nas i fachowe opisanie butów.
Dzięki również.
Liczymy, że niedługo wrócą zawody i będziemy się widzieli pewnie w, w Polsce w różnych miejscach i wielu, wielu kolegów, koleżanek będzie, będzie korzystać również z butów marki Mizuno, bo ja sam osobiście biegam i, i naprawdę nigdy się na tych butach nie zawiodłem.
Oby tak było, wszyscy na to liczymy, żeby to nastąpiło jak najszybciej.
Dzięki i do zobaczenia.
Dzięki również. Do zobaczenia.